Jako ludzkość od dawna marzymy o podboju kosmosu. Głównym problemem pozostaje budowa statków kosmicznych pozwalających na szybkie oraz dalekie podróże. A warto przypomnieć zapomniany projekt Orion, zakładający budowę statków napędzanych bombami atomowymi. Stanisław Ulam, wybitny matematyk, współtwórca amerykańskiej bomby termojądrowej. Dziś mało kto pamięta, że ów polski geniusz był jednym z pomysłodawców budowy statków kosmicznych o napędzie nuklearnym. Zacznijmy jednak od początku. Idea napędu rakietowego poprzez spalanie substancji wybuchowej została po raz pierwszy zaproponowana już w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku przez rosyjskiego eksperta od materiałów wybuchowych Nikołaja Kibalczicza. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Robert Heinlein, amerykański pisarz fantastyki naukowej, w jednym ze swoich opowiadań wspominał o zasilaniu statków kosmicznych bombami atomowymi. Rzeczywiste propozycje powstania napędu jądrowego zostały jednak po raz pierwszy przedstawione przez Stanisława Ulama w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Dziewięć lat później Polak wraz z matematykiem Corneliusem Everettem opublikował pracę, w której przedstawił metodę działania jądrowego napędu pulsacyjnego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku firma General Atomics rozpoczęła pracę nad zastosowaniem napędu pulsacyjnego w lotach kosmicznych. Programowi kierowanemu przez dwóch fizyków, Theodora Taylora oraz Freemana Dysona, nadano kryptonim Orion. Program Orion miał stanowić bezpośrednią konkurencję dla opracowanych wówczas przez zespół Wernera von Brauna nośnych rakiet chemicznych. Twórcy projektu Orion uważali, że szacowane koszty wyniesienia rakiet na orbitę byłyby o wiele niższe w porównaniu z drogim paliwem chemicznym. Bezprecedensowe, ekstremalne wymagania dotyczące mocy zostałyby zaspokojone przez wybuchy jądrowe. Orion miałby osiągi lepsze niż najbardziej zaawansowane wówczas rozważane konwencjonalne silniki rakietowe. Zwolennicy projektu Orion uważali, że ma on potencjał do tanich podróży międzyplanetarnych. Sprawdźmy zatem, jak dokładnie działałby taki napęd. W rzeczywistości koncepcja zaproponowana przez Stanisława Ulama była bardzo prosta. Otóż działanie napędu polegałoby na wykonywaniu serii kontrolowanych wybuchów nuklearnych. Statek miał być napędzany wystrzeliwanymi z rufy pojazdu bombami atomowymi, które detonowane za statkiem tworzyłyby wysokoenergetyczną plazmę. Plazma, uderzając w płytę na rufie pojazdu, popychałaby go do przodu.
System zakładał wyposażenie statków w potężne dwustopniowe mechaniczne amortyzatory. Płyta napędowa miałaby być wykonana z aluminium lub też ze zwykłej stali. Na samej płycie rozmieszczono by poduszki powietrzne, które rozkładałyby w czasie wynikające z powtarzających się uderzeń plazmy trwające milisekundy ruchy płyty na trwające sekundy ruchy pojazdu. W ten sposób ograniczono by przeciążenia do możliwych do zniesienia przez załogę oraz konstrukcję pojazdu. Jak obliczył Freeman Dyson, po każdej eksplozji wyparowałby jedynie około jeden milimetr powierzchni płyty napędowej. Aby zapobiec niebezpiecznemu rozgrzewaniu się płyty, zaproponowano natryskiwanie na płytę wody, oleju lub grafitowego smaru. Węgiel lub wodór zawarte w tych substancjach bardzo silnie pochłaniają promienie ultrafioletowe, co skutecznie wyeliminowałoby parowanie płyty. Ładunki umieszczone pod płytą byłyby wystrzeliwane przez specjalne działo. Początkowo projektanci obawiali się braku stabilności lotu pojazdu, jednak Freeman Dyson obliczył, że przy większej liczbie ładunków wynikające z tego odchylenia lotu uśredniają się oraz znoszą. Projekt Orion w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku przewidywał budowę trzech typów statków kosmicznych o takim napędzie: satelitarnych, międzyplanetarnych oraz międzygwiezdnych. Tak zwany pojazd satelitarny miałby dwadzieścia metrów średnicy i ważyłby trzysta ton. Z kolei statek międzyplanetarny służący do eksploracji Układu Słonecznego miałby czterdzieści metrów średnicy. Jego waga wynosiłaby dwa tysiące ton. Natomiast największy pojazd międzygwiezdny, określany jako Super Orion, miałby aż czterysta metrów średnicy, a jego waga wynosiłaby aż osiem milionów ton. Detonowane bomby byłyby kilkadziesiąt razy silniejsze niż w przypadku pojazdów satelitarnych oraz międzyplanetarnych. Ten ekstremalny projekt można było zbudować przy użyciu materiałów oraz technik dostępnych do uzyskania w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Międzygwiezdny statek kosmiczny napędzany wybuchami kolejnych bomb atomowych według projektu miałby rozwijać prędkość od dziewięciu do jedenastu procent prędkości światła. Aby rozpędzić się do dziesięciu procent prędkości światła, statek potrzebowałby trzydziestu sześciu dni. Następnie mknąłby przez kosmos ze stałą prędkością. Aby dotrzeć do układu gwiezdnego Alpha Centauri oddalonego od Ziemi o niecałe cztery i cztery dziesiąte roku świetlnego, taki pojazd potrzebowałby zatem około czterdziestu czterech lat. Dla porównania pojazdy na paliwo chemiczne potrzebowałyby dziesiątek tysięcy lat.
Starty pojazdów miałyby się odbywać z poligonów jądrowych. Aby zmniejszyć zanieczyszczenie radiologiczne związane z napromieniowaniem pyłu z powierzchni Ziemi, start miałby się odbywać z wież wysokich na kilkadziesiąt metrów. Podczas startu pojazd napędzałyby odpalane co sekundę bomby o mocy jednej dziesiątej kilotony. Wraz ze wzrostem prędkości oraz wysokości zastąpiłyby je odpalane znacznie rzadziej ładunki o mocy dwudziestu kiloton. Amerykanie przeprowadzili kilka eksperymentów próbujących sprawdzić funkcjonalność projektu. Prawdziwe testy inżynieryjne systemów pojazdów były niemożliwe do wykonania, ponieważ Amerykanie nie mogli przeprowadzić kilku tysięcy wybuchów jądrowych w jednym miejscu. Zaprojektowano eksperymenty w celu przetestowania płyt napędowych. Podczas testów na poligonie Etinewok stalowe kule pokryte powłoką grafitową zawieszono dziewięć metrów nad centrum eksplozji jądrowej. Po eksplozjach kule znajdowano w nienaruszonym stanie z częściowo odparowaną powłoką grafitu. Jeden ze zbudowanych modeli pokazał, że aluminiowa płyta jest w stanie przetrwać wysokie temperatury. Model osiągnął wysokość ponad stu metrów. Główną weryfikację możliwości wykorzystania bomb jądrowych do wynoszenia ładunków na orbitę zapewnił wypadek, który miał miejsce podczas serii testów w ramach programu operacji Plumb Bob. Otóż bomba jądrowa niskiej mocy spowodowała wyrzucenie dziewięciusetkilogramowej stalowej pokrywy. Obliczenia wskazują, że płyta, która przetrwała wybuch, osiągnęła prędkość co najmniej dwukrotnie większą od prędkości ucieczki. Siły powietrzne Stanów Zjednoczonych miały w planach konstrukcję wielu statków napędzanych bombami atomowymi, pragnąc zrealizować obiecujący projekt. Dużym problemem był jednak opad promieniotwórczy ze statków o takim napędzie. Freeman Dyson, lider grupy w projekcie, szacował już w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, że w przypadku konwencjonalnej broni jądrowej każde wystrzelenie statystycznie spowodowałoby średnio od jednej dziesiątej do jednego śmiertelnego raka w wyniku opadu. Wiele detonacji potrzebnych do wystrzelenia pojazdu Oriona byłoby równe detonacji dziesięciomegatonowej bomby jądrowej. Redukcję zanieczyszczenia atmosfery można by osiągnąć, stosując start z okolic polarnych. Zwolennicy projektu Orion uważali, że ma on potencjał do tanich podróży międzyplanetarnych, jednak stracili polityczną aprobatę w związku z obawami dotyczącymi opadu z jego napędu. Dodatkowo wystrzelenie takiego pojazdu z Ziemi lub niskiej orbity okołoziemskiej spowodowałoby impuls elektromagnetyczny, który mógłby spowodować znaczne uszkodzenie komputerów oraz satelitów. Jak to często bywa, przysłowiowy gwóźdź do trumny wbiła polityka. Wszystko załamało się bowiem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku.
piątego sierpnia w Moskwie Stany Zjednoczone, Z S R R oraz Wielka Brytania podpisały układ o zakazie prób broni nuklearnej w atmosferze, w przestrzeni kosmicznej i pod wodą. Następnie układ podpisali przedstawiciele stu dwudziestu trzech innych państw. Powszechnie uznaje się, że traktat o częściowym zakazie prób zakończył projekt Orion. Stany Zjednoczone skoncentrowały się na misji udania się na Księżyc w rakietach na paliwo ciekłe. Program Orion został przerwany i popadł w zapomnienie, pomimo tego, że statki napędzane bombami byłyby tańsze i mogłyby wynieść w kosmos znacznie więcej ładunku. Choć Stany Zjednoczone próbowały przeforsować wyjątek pozwalający na próby nuklearne w przestrzeni kosmicznej, to próby te spełzły na niczym, gdyż Związek Radziecki obawiał się, że będą one potem wykorzystywane do celów militarnych. Jak wskazywał Freeman Dyson, pierwszy raz w historii doszło do zahamowania ogromnego postępu technologicznego ze względów politycznych. Genialny pomysł polskiego matematyka o jądrowym napędzie pulsacyjnym nigdy się nie ziścił. Przyszłość pokaże, czy któreś państwo lub organizacja powrócą do tej oryginalnej koncepcji eksploracji kosmosu. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.